Ale się nacięliśmy. Byliśmy tak podjarani, że udało nam się znaleźć na lotnisku w Hawanie najlepszy rum w tym kraju, że go kupiliśmy, nie myśląc o tym, że mamy przesiadkę w Kolumbii, więc znowu przechodzimy przez bramki bezpieczeństwa, musimy i nas nie puszczą z tym rumem. A stwierdziliśmy, że on jest za, za dobry, żeby to zostawić im.
<laughs>
Nie ma szans. Ja bym cygara mógł zostawić, ale na pewno nie. Nie kurwa nasze.
Tego wymyśliliśmy, że przelejemy, bo można mieć 100 ml ze sobą.
Tak, czyli mamy 3 bidony silikonowe na wodę, więc 3 setki i z 0,7 zostaje 400. Ja tam osobiście spokojnie bym sobie z tymi 400 poradził. Alex widzę, że się waha na razie, ale zaraz go przekonam. Będziemy w kiblu pili. Teraz pójdziemy do kibla i będziemy walić jak na szkolnej wycieczce.
I wszystko jest w plastikowej, przezroczystej torebce, także zobaczymy, czy nas tym puszczą.
Jak nie puszczą, to ja to wypijam. Będziemy jak typowy Polak w podróży. <laughs> Na pokładzie, najebany.
<laughs> Generalnie picia ciąg dalszy, musimy obalić <laughs> prawie pół litra. Nasz myk przeszedł. Jak Kasper powiedział, trzeba było więcej lać.
Tak.
<laughs> No ale pozostawiliśmy po sobie tylko dwusetkę, także nie jest najgorzej.
Ale tak, można powiedzieć, że pół litra rumu mamy w sobie lub w bidonach, także w sumie jest nieźle.
<laughs> Dla kurażu. Dla kurażu.
Ogólnie okej, powiem wam, że na pewno od razu widać efekt, nie było takich interakcji jeszcze ze służbami celnymi jak tutaj, wszystko na uśmiechu. Pogadaliśmy, bo Aleksowi nożyczki kazali wyrzucić.
No niestety.
Taki szybki tip, cążki przechodzą bez problemu. Także jest git, mamy się czym cieszyć.
Okej, czas na podsumowanie Kuby, gdyż wylecieliśmy już dzisiaj z tego jakże wspaniałego i ukochanego przez nas kraju. Znajdujemy się w Kolumbii, w Bogocie. Za jakąś godzinkę mamy lot do Kartageny, więc mamy czas, żeby zrobić króciutkie podsumowanie tego kraju. Jeśli chodzi o wydatki, podliczyłem, ile nas wyszła ta cała podróż. Na miejscu wydaliśmy po jakieś 1200, co nie jest zbyt dużą kwotą, ale trzeba powiedzieć, że zdecydowanie cięliśmy gdzie mogliśmy.
Tak. Ogólnie nasze podróże są zdecydowanie bliżej modelowi backpackersów niż turystów. Noclegi typu właśnie Airbnb, hostele, jakieś chaty, ale wszystko jest w miarę po tańszy, no nie, w ogóle hotele nie wchodzą w rachubę raczej. No i wiadomo, no, na knajpy to raczej szukamy lokalnych, bo już z doświadczenia też wiemy, że w lokalnych knajpach jest naprawdę super jedzenie i to jest mega, mega też atrakcja spróbować tego lokalnego jedzenia w lokalnych knajpach, a nie turystycznych restauracjach.
No, czyli nasze podróże są tak na dobrą sprawę, zawsze kombinujemy, zawsze gdzieś tam się kręcimy i staramy się raz, że pomieszkać jak najbliżej lokalnej ludzkości, jeść, tak, Jeść w lokalnych knajpach, podróżować lokalnym transportem, łazić z buta, nie jeździć taksówkami, czyli jakby taki cel nam przyświeca.
I wbić się tam działanie.
No i z Kubą było właśnie, jakby to się nie różniła ta wyprawa, jeśli chodzi o Kubę. Jeśli chodzi o bilety, to kupiliśmy tylko bilet w jedną stronę, który kosztował nas po 900 na głowę, gdyż teraz lecimy do Kolumbii. Plus do tego trzeba doliczyć wizę na Kubę, która kosztowała nas stówkę. I co? No i tam łącznie wyszło nas generalnie na głowę razem z biletami, razem z wizą, razem z dojazdem do Monachium i z wydatkami na miejscu 2400. Dlatego jeśli chcecie polecieć tylko na Kubę i z powrotem, to musicie najprawdopodobniej dorzucić kolejne 900 za bilet, jeśli dobrze wam się uda go trafić. Okej, jeśli chodzi o plusy, może od tego zacznijmy.
No, jeżeli chodzi o pozytywy, to na pewno bardzo bezpieczna. Kuba jest mega bezpieczna. Nie spodziewałem się, że aż tak. Sam przykład tego, że internet jest w miejscach publicznych w parku i tam ludzie nie posiadają takich rzeczy, jakie mają ludzie na zachodzie, jakieś laptopy i tak dalej. Ja raz poszedłem z laptopem w parku, to się czułem mega dziwnie, ale jednak po prostu, no tak, jest pełen luz, jest pełna kultura pod tym względem, nic się nie dzieje, można śmiało w nocy chodzić po ulicach i zero stresu.
No. Ale to musimy wziąć pod uwagę to, że oni po prostu tam mają komunizm i za byle pierdołę mogą pójść do więzienia, dlatego oni tam się zachowują grzecznie, nie kradną i nie stwarzają jakichś agresywnych sytuacji. Dlatego przez te 11 dni, które tam byliśmy, to nie mieliśmy ani jednej niebezpiecznej sytuacji, także za to jest naprawdę bardzo duży plus dla Kuby. Kolejnym plusem były tam owoce, których dużo nie było, bo generalnie możecie tam tylko kupić banany, papaje i ananasy, ale trzeba przyznać, że są to owoce lokalne i smakują oczywiście z 10 razy lepiej niż te, które możecie kupić w supermarketach w Polsce. Dlatego często stołowaliśmy się właśnie jedząc owoce, a z drugiej strony one były jednym z najtańszych źródeł pokarmu, można powiedzieć.
A propos jeszcze lokalnego jedzenia, to <clears throat> w całych naszych podróżach na chwilę obecną na Kubie mieliśmy okazję spróbować najlepszych owoców morza, bo to jest mega ciężkie do znalezienia.
Tak.
W Azji, nawet będąc gdzieś na wybrzeżu, ludzie mówią wprost, że to nie jest od rybaków, to jest gdzieś przywożone, to jest mrożone, są ryby, owoców morza w ogóle nie ma, a tam były owoce morza i jak to generalnie ogarnąć? Najłatwiej jest to ogarnąć poprzez kasy, czyli wynajmujecie sobie chatę u kogoś. To jest pod właśnie wynajem dla turystów. I zawsze jak tam przyjeżdżacie, zazwyczaj oni was pytają, czy chcecie obiad wieczorem. I to jest to. Wychodzi średnio powiedzmy około 10-9 euro na głowę, więc porównując to do polskich warunków jest to mega spoko cena, dlatego że to jest trzydaniowy posiłek.
Oj, na głowę.
Oni przynoszą najpierw zupę, potem przynoszą główne danie, potem przynoszą deser. Jest ogólnie mega, mega, powiem wam, spoko cena, a jakość była kosmiczna.
Dokładnie. Słuchajcie, za 10 euro można zjeść homara.
Homar, kalmary.
Tak.
Co my tam, ośmiornice.
Tak, jakieś ryby jedliśmy, ośmiornice, tak. Kolejnym plusem, jeśli chodzi o Kubę, to są niewątpliwie te ich stare 60-letnie auta, które jeżdżą, po prostu ich jest masa tam wszędzie. I tak jak mówiliśmy wam wcześniej, jest to podyktowane tym, że przed rewolucją po prostu tych samochodów tam naściągano i one po prostu od tamtych czasów po prostu jeżdżą po tej Kubie. Oczywiście ludzie je naprawiają we własnych zakresach, malują je we własnych zakresach, niektóre wyglądają, jakby były, nie wiem, gliną naprawiane niemalże, ale jeżdżą. I dodaje to fajnego klimatu, zwłaszcza kiedy przyjeżdżamy w pierwszy dzień na Kubę, do Hawany i widzicie wszędzie te jeżdżące samochody i te kolonialne budynki, naprawdę można się czuć w fajny klimat tego miejsca.
Tak.
To są chyba na tyle nasze plusy, <laughs> jeśli chodzi o Kubę. Teraz zajmiemy się czymś bardziej ciekawszym, czyli minusami. I niestety będzie ich zdecydowanie dużo więcej. Od razu powiemy, że Kuba nie przypadła nam do gustu. Jest zdecydowanie przereklamowana. Ludzie mają jakiś romantyczny, wiem, ogląd tego kraju.
Ja zdecydowanie miałem wrażenie, że jak przyjedziemy na Kubę, to będzie zdecydowanie bardziej kolorowo, bardziej muzycznie i bardziej będzie czuć vibe Kuby. Czyli ten, który wy wszyscy widzieliście gdzieś tam w filmach promocyjnych, na internecie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Jest to zdecydowanie bardziej uboższa wersja. Po pierwsze, Hawana.
To jest
Jest parę ładnych budynków, okej. To jest dosłownie na 3-milionowe miasto kilka ładnych budynków, które widzieliśmy, natomiast większość tego miasta wygląda no, prawie jak powojenne, prawie no, aż przykro się robi, szczerze mówiąc, jest trochę slums.
ruina po prostu, to jest ruina.
I to mnie już pierwszy dzień, jak zrobiliśmy tam ze 20 km z buta i trochę zobaczyliśmy, zdecydowanie bardziej przebiło się niż te ładne budynki, bo te ładne budynki są w ogóle nie malowane, nie remontowane, nawet drzwi w okiennicach, nic nie jest wymieniane po prostu, nie? To wszystko po prostu postępuje, tak, postępuje degradacja, tak.
Jak od 60 lat stało, to tak stoi w ogóle nawet tak.
I to mi się wydaje, że to jest jeden z powodów, dlaczego oni się otworzyli na turystykę, żeby trochę więcej pieniędzy nałapać, żeby może coś z tym zrobić, bo Hawana naprawdę popada w ruinę. To jest raz. Zdecydowanie.
Druga sprawa. Kuba jest krajem, w którym ludzie zarabiają około 40 euro na miesiąc, tak nam powiedziano. Nie wiemy, czy to prawda, ale na pewno zarobki są zdecydowanie dużo niższe niż w Europie. Ale ceny za usługi są niemalże takie, jakbyśmy pojechali do Niemczech po prostu, jakbyśmy byli w Wiedniu. Zarówno za taksówki, za jedzenie w restauracjach, za niektóre kasy, tak na dobrą sprawę, to jest w ogóle nieadekwatne do tego, co my tam dostajemy w zamian.
Małe piwo kosztuje euro 10.
Euro 10, tak? Małe piwo, czyli to jest w ogóle jak na lotnisku gdzieś, jakbyśmy kupowali.
No. I to jest standard.
I to jest dobra cena, słuchajcie, to jest dobra cena.
To jest całkiem spoko cena, tak.
Tak samo z żarciem. Gdybyśmy nie kombinowali z tych okienkach i szukali tych okienek dla lokalesów, to byśmy płacili po 20, 30, czasem 40 euro za posiłek, słuchajcie, na Kubie, gdzie ludzie to jest ich miesięczne wynagrodzenie.
Tak.
Dla porównania Azja, która jest troszkę bardziej bogata, Tajlandia, która jest dużo bardziej bogata, my tam płaciliśmy za street foodowy posiłek, gdzie najadaliśmy się po prostu aż tutaj w przełyku, aż nam wystawało to żarcie, za jakieś od 5 do 10 zł płaciliśmy. Za jedzenie, które było dużo większej jakości.
Tak. Plus, jeżeli chodzi o kwestię właśnie cen, to w Azji mniej więcej jest to na tej zasadzie, że zdecydowanie ciężej się naciąć, żeby ktoś was po prostu naciągnął na pieniądze. Są zazwyczaj ceny podane gdzieś napisane w ogóle na tych kartkach. A na Kubie jest tak. Oficjalnie są dwie waluty, tak? Jedna jednostka waluty narodowej to jest 25 waluty lokalnej, ale jeszcze ta waluta narodowa ma swój odpowiednik groszowy. Więc to tak naprawdę są trzy waluty i bardzo często jak gdzieś płaciliśmy, to nawet się lokalni ludzie w tym wszystkim motali i wyciągali kalkulator, wołali ludzi, żeby to policzyć. To była w ogóle masakra. A co najlepsze, co najważniejsze, w kilku miejscach prości ludzie, od pani klozetowej po panią sprzedającą lody, jak się nie zapytamy, jak się nie zapytamy trzy razy albo jej nie wyśmiejemy po prostu w oczy, to ona będzie nam kazała zapłacić 1 euro za toaletę albo za loda.
Buenas noches. Daremos inicio al abordaje del vuelo 7218
Dokładnie.
Gdzie u nich to kosztuje 1/6 tego, nie?
con destino a la ciudad de Cartagena.
I to jest, na tej zasadzie oni funkcjonują.
En este momento, invitamos únicamente a pasajeros que requieran algún tipo de anestesia las futuras mamás, los peques menores de la sala número 15.
To jest niby komunizm, ale tak naprawdę momentami mieliśmy wrażenie, że to jest kapitalizm w czystej formie. Więc jest drogo z całej tej niemiłej atmosfery, jeżeli chodzi o jakąkolwiek atmosferę z ludzi, to jest naciąganie od zwykłych lokalnych ludzi na pieniądze, nie od wszystkich, bo zdarzyli się bardzo też sympatyczni ludzie, którzy nam wytłumaczyli, jak to funkcjonuje, pokazali i tak dalej, więc to nie jest tak, że ze wszystkimi tak jest.
Si compraste este servicio y requiere el abordaje o decidiste viajar aún más cómodo en nuestras sillas extra espacio
Dokładnie, ale naciągactwa jest zdecydowanie dużo więcej niż w Azji. Jednak na każdym kroku ja tak miałem wrażenie, że troszeczkę cię próbują zrobić w chuja, nie?
Tak.
ubicadas en las filas 1, 2 y 3,
Na takiej zasadzie. I to jest...
Samo to, że oni mówili, że niektóre rzeczy w ogóle w tym kraju funkcjonują dla Kubańczyków, dla turystów zupełnie oddzielnie.
17 y 18, llegó el momento de abordar.
Tak.
Miejsce do jedzenia czasami, publiczny transport i inne miejsca. No i zauważyliśmy raz nawet płacąc za coś, że zapłaciliśmy za jedzenie w okienku, zapłaciliśmy mało, ale przyszedł ktoś lokalny i zapłacił jeszcze mniej. No i to było, więc to jest na tej zasadzie, tak?
Jeszcze nie, dokładnie.
I pod tym względem było słabo.
Si no haces estos grupos, el abordaje se hará por estricta asignación de filas.
Kolejnym minusem jest to, że bardzo mało osób mówi po angielsku. Jak na tak turystyczne miejsce, to ja bym się spodziewał zdecydowanie dużo większego, chociaż angielskiego w stopniu komunikatywnym.
Recuerda verificar el número de tu silla en el pase de abordar y ten a mano documentos de identidad. Pase de abordar completamente desdoblado de forma individual.
Nie takim, że oni zazwyczaj są w stanie powiedzieć kilka słów po angielsku i to jest tyle. Dlatego najczęściej się musieliśmy dogadywać na migi, co też pozostawiało, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, duże pole do golenia z siana, tak? Czyli po prostu jak nie jesteś w stanie się dogadać, to musisz zapłacić to, co ci powiedzą.
Tak. A ostatnią rzeczą, która jest bardzo ważna, to to, co powiedziałem na początku, to jest ten vibe. Przyjeżdżając na Kubę, zdecydowanie bardziej się spodziewałem, że będziemy w stanie naturalnie gdzieś napotkać Już nie mówię jakiejś wielkiej imprezy, ale no ten klimat Kuby, tak?
Tak. Myśleliśmy, że będą jakieś knajpy dla lokalesów, gdzie oni tam będą tą muzykę grać i tańczyć salsę.
To jakiś salsa.
Gdzieś jakieś właśnie takie, nie wiem, takie społeczne akcje gdzieś na ulicach. Nic, nul, zero.
W Hawanie? Zero.
A my nie jeździmy taksówkami, tak jak powiedzieliśmy, robiliśmy po 20, czasem więcej kilometrów dziennie, więc troszeczkę tego miasta można było obejść. I po prostu nigdzie, ale nawet ani troszeczkę tego nie było. Oni są jakby nastawieni tylko i wyłącznie na przeżycie i na turystykę. Czyli tam bardzo dużo rzeczy jest wygenerowanych tylko i wyłącznie dla turystów, czyli co za tym idzie, to nie jest prawdziwe. To jest po prostu naciągane tylko i wyłącznie po to, żeby zedrzeć z was hajs.
Tak.
Salsa cubana na przykład. To jest najbardziej <laughs> tańczona salsa na świecie. I naszym podejrzeniem jest tak, że tam w 60. latach była ta rewolucja, gdzie Fidel Castro po prostu obalił ówczesny amerykański rząd i od tamtego czasu zaczęła się po prostu społeczna degrengolada. Bo te wszystkie budynki, te wszystkie samochody, a tych samochodów i budynków tam nastawianych jest w piździec, to wszystko było pobudowane przez Amerykanów przed 60. rokiem, przed rewolucją. I nam się wydaje, że wtedy jakby to społeczeństwo, co z tego, że pod innym jakimś tam rządem, ale jakby kwitło, tak? Jakby ci ludzie mogli jakby nie przejmować się o swój własny byt, ale jednak tam wygenerować tą kulturę. Tutaj to jest po prostu jakby zrównane do zera. Ci ludzie, jakby mam takie wrażenie, że oni tam żyją tylko i wyłącznie, żeby przeżyć.
Tak, widząc budynki i samochody, które mają po 70 lat, niby są ładne, ale już są kompletnie zniszczone. Jednak i patrząc na tych ludzi widać ograniczenia, jakie są nałożone na społeczeństwo w tym państwie. I to się przełożyło też na vibe. Jest spokój, nie ma niebezpieczeństw, ale nie ma jakiegoś tutaj vibe'u kubańskiego tak naprawdę, którego ja się spodziewałem zobaczyć. I jak byliśmy w samej Hawanie i pytaliśmy, Hawana, 3-milionowe miasto, to zapytaliśmy was 4 albo 5 osób, gdzie jest jakaś impreza, wszyscy nam podawali te same 3 kluby. Wszyscy. Więc sobie pomyślałem, jak, że to są tylko 3 kluby na całe miasto. Jak byliśmy w Trinidadzie, które też liczy troszeczkę ludzi, to jest dość spore miasteczko,
I dużo bardziej turystyczne.
dużo bardziej turystyczne. Widzieliśmy jeden grający na żywo jakiś tam band i to było też w jakiejś knajpie turystycznej.
Tak, tak.
Z lokalnych knajp Alex po mnie widział jedną, ja
I to był taki bar na zasadzie 20 metrów kwadratowych,
Ahora pueden abordar nuestros viajeros ubicados en las
dwa stoliki.
gdzie tam siedzieli miejscowi opoje i to jest tyle.
sillas de la 25 a la 30. Estrictamente 25 a la 30.
Generalnie to jest vibe slumsu, wszędzie.
Tak. Także ogólnie jakby podsumować Kubę, to ogólnie ubogo jest. Jest dość biednie i na pewno jest, jak dla mnie do tej pory, hitem marketingowym to, jak ludzie odbierają i tam jeżdżą, a z czym się jednak stykają na miejscu, bo jest to zdecydowanie bardziej okrojona i uboższa wersja tego kraju.
Tak. My tam byliśmy 11 dni i się wynudziliśmy w chuj, po prostu już nie mogliśmy się doczekać, aż pojedziemy do Kolumbii.
Invitamos a los pasajeros interesados vuelo Wingo 7218 a abordar por ambos costados, sala de embarque número 15.
Po prostu dlatego też, nie wiem, większość ludzi przyjeżdża, z których gadałem na Kubę, to oni są zachwyceni, ale to są ludzie a la turistę 100%. Na takiej zasadzie, że jedziecie z biurem podróży, macie wszystko ogarnięte, nic się nie musicie martwić, tutaj wam wszystko pod nos postawiałem, Dla takiego backpackerstwa i takie naprawdę zobaczenia, jak wygląda kraj i jak wygląda życie ludzkie, szału nie ma, dupy nie urywa.
Szału nie ma. W ogóle.
Jak jesteście gotowi wyjebiać 5, 6, 7 i w górę koła za
Ale tak. Ale tak, zapłacicie za to naprawdę zwykłą cenę, jakbyście nie byli w kraju trzeciego świata, tylko jakbyście byli w normalnym europejskim kurorcie.
europejskim Możemy to jakąś skalę ustalić. Ja bym jako jeden dał Egipt, który jest po prostu turyst razem miliard i tam arabusy wciągają się za rękę do sklepów.
Turystyczną rzeźnią.
Jako dziesiątkę dałbym Tajlandię jak dotąd,
No.
Les recordamos por favor traer su pase de abordar completamente desdoblado
bo tam jest zajebiście. Jaka jest twoja ocena? Od 1 do 10.
No, 5.
de manera individual junto con su documento de identidad.
5. Na pewno spuentowałbym to jednym zdaniem. Moja noga więcej tu nie postanie.
<laughs> Moja dokładnie.
Byłem, widziałem.
Ja bym nawet i czwóreczkę za to dał. To by tyle było, jeśli chodzi o nasze podsumowanie, bo już widzę, że mamy odprawę do Kartageny.
Odprawę.
Zobaczymy jak tam. Napiszcie, co o tym sądzicie, jeśli byliście na Kubie, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami, bo może ktoś z was ma bardzo pozytywne doznania.
Jestem bardzo ciekawy.
Dokładnie tak. Zostawcie lajka, jeśli ten materiał wam się podobał. Subskrypcję, jeśli chcecie oglądać nas więcej. Z naszej strony to na dzisiaj tyle.
Si el número de su silla está entre la
Trzymajcie się i na razie.
Nara.
19.